Jesteśmy już z powrotem pod stacją Ozai w Oita. Ale co wydarzyło się, to zobaczycie za chwilę. Witam serdecznie. Jesteśmy w okolicach góry Aso w prefekturze Kumamoto. Mamy tu parę miejsc do zobaczenia. Znacie Marysia, Andrzej i Kevin dzisiaj do nas dołączył. Znacie wszystkich oprócz... E, dzisiaj mamy jednego nowego kolegę. Mianowicie Kevin.
I'm Kevin from the Philippines.
Home Alone?
Yeah.
Are you home alone? <laughs>
I'm home alone. Yeah, that's actually where I got my name.
Tam z wierzchołku tych gór podobno widać nieźle już samą górę Aso. Ale najpierw mamy tutaj do odwiedzenia pewną świątynię, która gdzieś tutaj jest na tej górze. Piękna okolica. Jest tu nieco chłodniej niż w Oita, bo wiadomo, jesteśmy już znacznie wyżej niż położona jest Oita czy Beppu. <laughs> Dziękuję bardzo. Muszę trochę odsapnąć po tym wejściu i zaraz wam coś tu pokażę. Świątynia shintoistyczna, która wyróżnia się niezliczoną ilością latarni, takich jak ta właśnie, które są tutaj ustawione po obydwu stronach tej drogi, która wiedzie na szczyt. Uff, nadal nie mogę dojść do siebie, ponieważ postanowiłem przejść to podejście tak na raz, dosyć szybko. Chciałem zrobić właśnie ładne ujęcie.
Jak widzicie, droga dalej jeszcze ciągnie się z tyłu, tam za tą świątynią do góry. Na jej szczycie jest coś w rodzaju tunelu wydrążonego w skale, być może powstałego naturalnie, nie jestem tego pewien. Ale zaraz tam podejdziemy jeszcze, aby to zobaczyć. I z tyłu jest dalsza część tej świątyni. A teraz pójdziemy tam na górę. To właśnie ta skała. Jest tu coś w rodzaju jakiejś jamy wy, wykopanej, jakiejś mini jaskini, nie wiem. Widzę, że są tutaj jakieś monety zostawiane przez, przez wiernych. Jama niezbyt duża, nie wiem, myślę, że cztery pięć osób może by się tu zmieściło tak na metodą na sardynki. Potężna jest ta skała. O, spójrzcie, tutaj są monety wkładane w szczeliny. Przeciąg tutaj pod tą skałą jest. Chodźmy zobaczyć tutaj troszkę wyżej. Danger. Czyli zakładam, że jest tam spory spadek. Ach, nie zmieniłem butów, nie spodziewałem się, że będziemy coś jakaś wspinać specjalnie. U, ale jest faktycznie tutaj. U, pionowo w dół, dosyć głęboko. Trzeba przyznać, że natura wyrzeźbiła tutaj nieprawdopodobne. Tam jest taka wielka półka skalna, która nadawałaby się w sumie nawet na jakąś taką yy, jaskinię <laughs> do spania. Tutaj są też poustawiane na tej półce, tak zarówno jak i tam bezpośrednio w tej jamie, yy, takie kopczyki z kamieni, które są bardzo powszechne, często spotykane w shintoistycznych świątyniach.
Niesamowita różnorodność, jeśli chodzi o świątynie, czy to shintoistyczne, czy to buddyjskie. Jest ta różnorodność naprawdę olbrzymia w Japonii. Będziemy jeszcze tutaj. To jest też taki klasyczny święty sznur Shinto i według wierzenia Shinto oznacza on przejście na drugą stronę, czyli za tą, za tą sznurem jest już teren święty. A tutaj jest kolejna jakaś grota. O, w tej grocie jest bardzo dużo tych kamiennych kopczyków. Okej, moi drodzy, schodzimy na dół. Widzę, że reszta mojej drużyny utknęła w połowie drogi.
Najbardziej mi się podobało, jak to chyba Susano przybył do bogini żywności i ją ogólnie zabił. Ale ją zabił generalnie za to, że nie spodobało mu się, jak został...
Nie chciałem dać masła.
Nie, jak został przyjęty, no bo ona, żeby go ugościć, spojrzała się w stronę lasów i z jej ust wyleciały różne takie dziczyzna i tak dalej. W stronę zbóż, jakieś tam ryże, nie ryże, w stronę morza, owoce morza. Ale ja w sumie też chyba bym nie był zadowolony, gdyby, gdyby ktoś na mój widok zaczął żygać i mówi jedz.
Powiem wam jeszcze jedną ciekawostkę, a właściwie to Andrzej wam powie, że z tą świątynią wiąże się pewna historia, mianowicie
Hotarubi no Morie, takie było anime i nie pamiętam, o czym jest to anime, szczerze mówiąc, ale w tym anime była ta świątynia. Jedynie pamiętam, że jakaś mała dziewczynka chyba przyjechała na wakacje do lasu, do, raczej do lasu, do babci, <laughs> czy tam gdzieś tam. No i chodziła do lasu, do świątyni i miała znajomego, e, chłopaka, który był troszeczkę starszy, wyższy od niej i on zawsze nosił tą oto maskę, tako, takiego lisa i przez całe anime nie widzimy jego w ogóle twarzy, więc no, świątynia się zrobiła bardzo popularna po tym anime i mandze, bo również była manga na ten temat.
babcia mieszkała, mogła mieszkać w lesie.
Anime to animacja, manga to komiks dla tych, którzy <laughs> ewentualnie nie wiedzą, ale myślę, że to takie już pojęcie względne.
Słuchajcie, tutaj zrobiliśmy zdjęcie. Marysia popchnęła wszystkich w momencie, kiedy y, drugie i trzecie zdjęcie się pstrykało.
Ruszajmy po następne przygody. Let's go for the adventure!
Where are we going?
Eco Adventure.
Gdzie idziemy?
Po przygody! What was the word in Filipino?
Is nakakapagpabagabag.
<laughs>
It's like a tongue twister in Filipino.
Tak jak mówiłem, jesteśmy w tej chwili w prefekturze Kumamoto. Piękne góry dookoła, ponieważ cały teren tutaj jest znacznie wyżej, yy, dlatego tutaj jest dopiero początek wiosny, jeszcze góry są zupełnie szare. Sakura tutaj jeszcze jest w dobrym stopniu rozwoju. I jedziemy teraz mm, przejechać wspaniałą trasą pomiędzy górami i zobaczymy, co się wydarzy. Jedziemy teraz drogą, która przebiega dokładnie pomiędzy całym tym okręgiem Aso, góry, wulkan, a górą, która nazywa się Nekodake, czyli Kocia Góra. Oryginalny plan nasz był taki, aby wspiąć się tam dzisiaj. Podobno z wierzchołka tej góry jest piękny widok na górę Aso, ale pogoda nam troszeczkę nie dopisuje i czas też już nas nagli, bo jesteśmy dosyć daleko tym razem od yy, domu. Więc dzisiaj tam prawdopodobnie już nie wejdziemy. Natomiast będziemy kontynuować dalej tą drogą. Zobaczymy, co ciekawego spotka nas dalej na tej trasie. Po drodze mijamy tutaj różnego rodzaju ośrodki wypoczynkowe, które widać, że nie działają nadal jeszcze, ponieważ nie jest sezon, a po drugie wiadomo co, korona. Więc y, oczywiście gości w tym rejonie jeszcze brak. Wspaniałe ten, krowy są. Pierwszy raz widzę dzikie krowy, znaczy dzikie, no takie. Teraz spójrz na to. Prawdopodobnie w osobnym odcinku zobaczycie cały przejazd, chociaż dzisiaj jest trochę pochmurno, więc nie wiem, jak to wyjdzie. Ale muszę powiedzieć, że niesamowicie. Sporo mi to przypomina Snowdonię w północnej Walii. Jeśli znacie, to bardzo podobny klimat. To jesteśmy teraz tam, gdzie to żółte kółko.
A coś i ten
W lewo jest droga do jakiegoś kempingu, tak? Tak.
Nie, to jest szczyt góry taka.
A, a, jama, okej.
Takie, takie, ale to takie, takie, masz jakieś zdjęcie?
Okay. Coś takiego. Takie odcinki są już wąskie, nawet dosyć mocno. Jak widzicie. I co charakterystyczne, to w tym rejonie, tam na filmie, którego fragment zobaczyliście przejazdu, możecie zobaczyć, jak cały czas unosi się para dym z wulkanu Aso. I wszędzie tutaj w tym rejonie jest już taki pył szary. Dużo jest tego wszędzie dookoła, ponieważ w mniejszym lub większym stopniu on dymi praktycznie cały czas. W tym momencie nie ma zagrożenia jakiegoś większego wybuchem dużym, więc jest okej.
O, buty zostawił jakiś wędrowiec tutaj. I butelkę w dziuple kopany, dwie. Hmm. Niestety, ale w Japonii też spotyka się śmierdzących brudasów wyrzucających śmieci w lesie. Przejechaliśmy tą wspaniałą drogę już prawie całą. Już niedaleko nam zostało do, yy, do drugiej strony, do przejechania całej drogi. Te piękne góry, między innymi ta Kocia Góra. Tutaj jest wulkan Aso, który dosyć srogo dymi dzisiaj i mnóstwo popiołu wszędzie można zobaczyć. Zwróćcie uwagę na przykład na to. To tutaj to jest pył wulkaniczny. Wspaniała okolica. To mój pierwszy raz w okolicy góry Aso, którą też zostawiłem sobie na później, odkładałem sobie na później, ale myślę, że jeszcze w tym roku wejdziemy też na szczyt. Wejdziemy bądź też wjedziemy. Zobaczymy. Na tamtą górę też oczywiście wejdziemy, ale nie dziś, bo dziś była słaba pogoda, więc stwierdziliśmy, że nie będziemy tego robić. Okej. Spróbuję zrobić tutaj jakieś parę pięknych ujęć i ruszamy dalej. Thanks for today, guys. Do zobaczenia.
Thank you.
See you.
Matane.
Bye. Do zobaczenia w następnej przygodzie. Być może w tym samym składzie.
Maybe, maybe.